Witajcie!
Jesteś jeszcze młody! Nie masz starych nóg!
Zapraszamy Was do środka, do Ośrodka Kultury. Ja za chwilę przyjdę.
Na przybicie Mikołaja. Ale był już tutaj, się pokazał, ale za chwilę wróci do Was.
Tak, witamy Was wszystkich, bardzo cieszymy się, że jesteście z nami. Tam jest poczęstunek przygotowany przez Radę Sołecką i Panie z Koła Gospodyń, można się częstować i zapraszamy do wspólnej zabawy.
Dziękuję bardzo. Witajcie, kochani. Powiedzcie mi, czy wy już czujecie ten magiczny, świąteczny klimat? Tak.
Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. No prawie do...
Zbójnik od Kwiecica, zbójnik szarooki, hej, z wierzchu baranica, a pod spodem smoki, hej.